Czwartek, siódmy tydzień wielkanocny. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich dowiadujemy się o tym, jak trybun rzymski stacjonujący w Jerozolimie doprowadza do konfrontacji Pawła z Żydami przez to, że chce dowiedzieć się, o co właściwie oni go oskarżają. Proszę popatrzeć, jak postępuje ten trybun rzymski, bo on jest naprawdę ideałem dochodzenia pewnego rodzaju, w pewnym sensie dochodzenia do prawdy. A więc najpierw czytamy, że on chciał dowiedzieć się dokładnie, o co Żydzi oskarżyli Pawła. Czyli nie zależało mu na opinii. Chce dowiedzieć się to asfalos, po grecku znaczy coś, co jest niezawodne, co jest prawdą, coś, co jest pewne. Mi chodzi o fakty, nie chodzi mi o opinię. My bardzo często powtarzamy opinie, mówimy, co czujemy, co lubimy, jakie jest nasze zdanie. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się dowiedzieć, jak właściwie jest, o co właściwie oni go oskarżają. Więc zdejmuje z niego więzy i rozkazał się zebrać arcykapłanom i uczonym. Czyli stawiam Pawła, ale nie związanego, niech się czuje wolny. I też stawiam arcykapłanów, uczonych, tych, którzy go po prostu są przeciw niemu. Jestem świadkiem konfrontacji, czyli wysłuchuję jednej i drugiej strony. Do czego to doprowadziło, to możemy się dowiedzieć z czytania, ale proszę zauważyć, jaka to jest niesamowita metoda. Chcę wysłuchać dwóch stron, chcę doprowadzić do konfrontacji. To, co jest niewiarygodne w naszych czasach, że my potrafimy rzucać oskarżenia i w ogóle nie wysłuchać drugiej strony. Że my potrafimy po prostu znać nieraz nawet po nazwisku, kto jest oskarżony, a nie znać, kto jest oskarżycielem. Są takie sytuacje, że nawet anonimy są rozpatrywane, bo nie wiadomo, co tam komuś zaszkodzi. Nie. Jeżeli chcemy się dowiedzieć fakty, jakie są fakty, jaka jest prawda, trzeba wszystko zrobić, żeby była konfrontacja z dwóch stron, żeby każdy mógł się wypowiedzieć i żebyśmy my chcieli przede wszystkim dojść do tego, jak jest naprawdę. Bo problem chyba podstawowy jest w nas, że my nie chcemy dowiedzieć się dokładnie, ale my chcemy znaleźć argumenty, które poprą nasze przekonanie, które będą za naszą opinią czy za naszym upodobaniem. Ale to nie ma nic wspólnego z dochodzeniem do prawdy. To ma coś wspólnego jakby z budowania sobie rzeszy współpracowników albo zwolenników, ale nie chodzi w tym o prawdę. W każdej rzeczy, począwszy od Trybunału Konstytucyjny, o konstytucję, wybory, o Kościół, o metody zarządzania w diecezji, czy nawet nasz własny dom, trzeba by sobie zadać pytanie, czy nam zależy na prawdzie, czy nam zależy na faktach, czy nam zależy na konfrontacji, gdzie będziemy posłuchali każdą ze stron, czy jednak nam zależy tylko na tym, żeby przywalić tym, których nie lubimy i osłaniać tych, których lubimy.
Jeśli chodzi o psalm, przepięknie psalmista mówi o tym, co sprawia, że on czuje się pewny, czy co sprawia, że on w życiu w jakimś sensie spodziewa się czegoś najpiękniejszego, to znaczy tego, że Bóg go nie pozostawi w grobie. Otóż mówi psalmista tak: zawsze stawiam sobie Pana przed oczy, On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Szywiti, ja stawiam Pana, to ja się decyduję na to, że Bóg jest przed moimi oczami. To znaczy, że ja Go widzę, On jest przede mną w mojej obecności. Za chwilę wydaje się być trochę sprzeczny, On jest po mojej prawicy, to znaczy jest po prawej stronie, czy przed moimi oczami. Jest zarówno przed moimi oczami, jak i po prawej stronie. Przed moimi oczami to znaczy, że Go widzę. Po prawej stronie to znaczy, że wzmacnia moje czyny. Ale co to znaczy? Że psalmista mówi, że ja w życiu decyduję się, że Bóg jest mi kimś najbliższym. Tak jak kobieta została stworzona, żeby być naprzeciwko mężczyzny, kynegdo, mówi tekst hebrajski, tak to mówi kynegdin, naprzeciwko mnie samego. Stawiam po prostu Pana Boga, żeby Go widzieć, że On jest mi bliskim. A więc jeżeli Bóg jest naprzeciwko mnie, jeżeli Bóg jest obok mnie, to znaczy On jest mi absolutnie bliższą czy najbliższą osobą. Dlatego modlimy się rano, modlimy się wieczorem, dlatego są akty strzeliste, dlatego często myślimy o Panu Bogu, dlatego żeby mieć świadomość, że w Nim żyjemy, poruszamy się, jesteśmy. Przecież jeśli ktoś ma dzieci, to tak często myśli o dzieciach. Jeśli ktoś jest tak zakochany, to tak myśli o zakochanym. Jeśli ktoś ma jakąś robotę naglącą, tak myśli o naglącej robocie. Nie da się nie myśleć o Panu Bogu. Nie da się nie myśleć, że On jest blisko nas, jeżeli tak naprawdę my Go stawiamy. My decydujemy się na to, żeby On był blisko nas. Postawić Boga blisko siebie znaczy być pewnym, że się człowiek nie zachwieje. A dlaczego to jest ważne? Po co mam Pana Boga stawiać przed oczami? Po co mam dochodzić do faktów czy do prawdy? No po to, żeby się dowiedzieć, że tak naprawdę jestem bardzo, bardzo umiłowany przez Boga. W Ewangelii Jezus mówi, objawiłem Twoje imię, nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była. Aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była. Czyli Ty mnie, Ojcze, umiłowałeś i ja chcę, żeby ta miłość była w nich. Ale wcześniej też mówi, że Ty ich umiłowałeś tak, jak mnie umiłowałeś. Czy my sobie zdajemy sprawę z tego, że jesteśmy tak ukochani jak syn? Że Bóg kocha nas tak, jak kocha swojego syna? Nie, nam się to nie wydaje. Nam się nie wydaje. Znów widzę, że między mną a Panem Bogiem musi być straszna przepaść, straszny mur, skoro ja tej miłości nie doświadczam, nie czuję, nie mam wrażenia, że jestem tak przez Niego prowadzony. A jednak to jest prawdą. Słowo Boże mówi, że to jest prawda. Jesteś ukochany. Tak mocno, jak Bóg Ojciec kocha swojego Syna, Syna Bożego, którego posłał na świat, tak mocno Ty jesteś ukochany przez Pana Boga.
Jeżeli tego jeszcze nie czujemy, to dlatego jesteśmy ludźmi. Jeżeli za mało to doświadczamy, to dlatego, że są jakieś mury, czy to grzechu, czy obojętności, czy niewiary, ale prawdą jest to, że jesteśmy umiłowani tak mocno, jak Bóg Ojciec kocha swojego Syna. Dobrze byłoby, gdybyśmy chociaż to zapamiętali, albo chociaż często to powtarzali, żeby przyszedł taki dzień, kiedy nie tylko będziemy wiedzieli, że jesteśmy ukochani, ale żeby ta miłość napełniła mocno nasze serca. Bo kiedy będziemy ukochani, kiedy będziemy doświadczać miłości, to człowiek, który jest ukochany, który jest w miłości, który jest otoczony miłością, naprawdę zaczyna życie, zaczyna nowe życie. Zawsze nowe życie wtedy jest, kiedy jest nowa miłość. Zawsze jest nowe życie wtedy i to życie wieczne, kiedy ta miłość jest miłością wiekuistą. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.